Słowa Pana Jezusa, któreśmy przed chwilą słyszeli, przekazane w Ewangelii Świętego Mateusza, brzmią jako niezmienna i nieodwołalna zasada. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Ta szczególna więź między uczniem Chrystusa a samym Mistrzem dotyczy wierności i odwagi w daniu świadectwa. Jeżeli przyznamy się do Chrystusa, On w chwili ostatecznego sądu uzna nas za swoich przyjaciół. Jeżeli powiemy wobec świata, że Go nie znamy, te same słowa usłyszymy w chwili sądu, że nas nie zna. Danie świadectwa wiąże się zatem z czymś, co może decydować na wieczność całą. I rzeczą znamienną jest to, że jak słyszeliśmy w liście świętego Pawła do Rzymian, decydująca jest tutaj przede wszystkim nasza miłość. Nasza miłość do Boga, który nas pierwszy umiłował. I stąd te dwa pytania retoryczne, które skierował święty Paweł do chrześcijan mieszkających w stolicy cesarstwa. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? I dalej, któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej?
A za tymi dwoma pytaniami retorycznymi kryje się jedna jasna zasada. We wszystkim odnosimy zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Umiłował nas Bóg, dając nam swojego Syna. Tak jak to powiedział Pan Jezus do Nikodema podczas nocnej z nim rozmowy u progu swej nauczycielskiej działalności. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, że wydał Go dla nas i za nas. A Jezus Chrystus, posłuszny woli Ojca aż do końca, tę decyzję Ojca potwierdził swoją gotowością pójścia na śmierć. W tym widzimy miłość Boga Ojca do nas. Prawdziwie do końca, bez jakichkolwiek warunków. I na tę miłość trzeba odpowiedzieć własną miłością, dając świadectwo. Święty Paweł w liście do Rzymian ośmielił się powiedzieć: ani utrapienie, ani ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz, ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani to, co jest wysoko, ani co głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Święty Paweł, stwierdzając to, wyznawał i ukazywał chrześcijanom, jak bardzo kocha Boga. Jak bardzo Jego miłość do Boga jest wyrazem Jego wdzięczności, że On nas pierwszy umiłował i dał dla nas i za nas swojego Syna.
I ta jego szczególna pewność, że nic nas od Chrystusowej miłości nie jest w stanie oddzielić. Ta jego pewność została potwierdzona niejako w tym opisie swoich rozlicznych apostolskich trudów, opisie, jaki dał nieco wcześniej w drugim liście do Koryntian. Przez Żydów pięciokrotnie byłem bity, po 40 razów bez jednego. 3 razy byłem sieczony rózgami, raz kamienowany. Trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu. Przez dzień i noc przebywałem na głębinie morskiej. Często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustkowiu, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach od fałszywych braci, w pracy i umęczeniu, często na czuwaniu, w głodzie i pragnieniu, w licznych postach, w zimnie i nagości. Nie mówiąc już o mojej codziennej udręce płynącej z troski o wszystkie kościoły. On to wszystko przeszedł. On tego doświadczył. I stąd miał prawo sądzić, że jeżeli przezwyciężył te wszystkie trudności apostolskiego posłannictwa, to inni chrześcijanie, będąc wdzięczni Bogu za to, że nas tak bezgranicznie umiłował, dając nam swojego Syna, również będą trwać we wdzięcznej miłości wobec Boga. I będą trwać tak niezłomnie i do końca, że każda i każdy z nich będzie mógł powiedzieć, cóż jest w stanie mnie od Boga odciągnąć? Co jest w stanie sprawić, że stwierdzę, iż Boga nie znam?
Jest rzeczą znamienną, że niewiele później, właśnie w Rzymie, wybuchło prześladowanie obejmujące chrześcijan mieszkających w stolicy cesarstwa i w okolicach Wiecznego Miasta. Okrutne, bezwzględne prześladowanie z czasów Nerona w połowie lat 60. I wieku, a więc mniej więcej 30 lat po śmierci Chrystusa. Kościół rzymski po dzień dzisiejszy jest dumny z tych chrześcijan, swoich pierwszych męczenników. Ale przecież w ich gronie, tych pierwszych męczenników, którzy byli wierni Bogu aż do końca i których żadne prześladowania nie zdołały od Boga odciągnąć. Pośród nich byli także i święty Piotr, i święty Paweł. Pisząc o swojej miłości pełnej wdzięczności wobec Boga i pewności o tym, że będzie wierny do końca, święty Paweł niejako zapowiadał swoją śmierć właśnie w Rzymie. Swoją postawą niezłomną do końca, dając przykład wiary dla tych, którzy razem wtedy za Nerona dla Chrystusa ginęli, jak i dla tych wszystkich kolejnych pokoleń chrześcijan, mieszkających nie tylko w Rzymie, ale już na całym terenie cesarstwa, którzy byli poddawani okrutnym prześladowaniom i nie poddawali się. I dawali świadectwo swej wiary i miłości wobec wszystkich, wobec królów, sędziów, pogan, prześladowców. Ostatnim takim wielkim prześladowaniem. Wydawałoby się, że przyniesie ono kres chrześcijaństwa, tak powszechne, tak okrutne. Miało miejsce za czasów cesarza Dioklecjana i jego współrządców w cesarstwie Galeriusza Maksymiliana i Konstancjusza I. Było to na początku IV wieku.
I właśnie to powszechne, okrutne prześladowanie dotknęło także żyjącą w Aleksandrii Katarzynę. Pochodziła ze znakomitego rodu. Według Ewangelii miała być córką króla Egiptu Kustosa. Cieszyła się sławą niezwykle wykształconej, mądrej niewiasty, bogatej, a przy tym pięknej. Więc ubiegano się o jej rękę, a ona jednoznacznie mówiła nie, bo swoje serce ofiarowała Chrystusowi, jak wiele innych wówczas chrześcijańskich dziewic. Do Aleksandrii przybył sam Maksymian, żeby przypilnować, aby edykt o prześladowaniach chrześcijan był wykonywany tam z całą stanowczością i bezwzględnością. Więc została aresztowana razem z innymi chrześcijanami, a miała wtedy zaledwie lat 18. Przymuszano ją, żeby złożyła ofiarę pogańskim bogom. Odmówiła, wyznając wiarę w Boga w Trójcy Świętej Jedynego. I wtedy cesarz zażądał dysputy między nią a 50 tamtejszymi filozofami żyjącymi w Aleksandrii, która wtedy była niejako stolicą intelektualną imperium. Ale mądrość Katarzyny, jej siła argumentacji sprawiła, że nie uległa pogańskim filozofom. Co więcej, wielu z nich, będąc pod wrażeniem jej mądrości, przyjęła chrześcijańską wiarę. Co sprawiło, że Katarzynę poddano okrutnym torturom, biczowaniu, morzeniem głodem, łamaniem kości.
Ostatecznie, nie mogąc złamać jej niezłomnej duszy, to znaczy nie mogąc sprawić, aby wyrzekła się swojej miłości do Chrystusa, przerwano jej życie poprzez ścięcie. Stało się to prawdopodobnie między rokiem 307 a 312. Rok później, w roku 313, nowy cesarz Konstanty, zwany Wielkim, wydał w Mediolanie edykt, na mocy którego chrześcijanie wreszcie po 3 wiekach prześladowań mogli wyjść z katakumb, z ukrycia i zupełnie oficjalnie przyznawać się do Boga w Trójcy Świętej jedynego. Ale nie doszłoby do tego edyktu. Tak samo jak nie doszłoby w roku 312 do słynnej bitwy w okolicach mostu Mulwijskiego pod Rzymem, gdzie Konstantyn, przygotowujący się do walki o Rzym, ujrzał na niebie krzyż z podpisem In hoc signo vinces, w tym znaku zwyciężysz. I pod wpływem tej wizji nakazał ze swoich sztandarów legionowych usunąć orły i wstawić krzyże. Nie byłoby tego zwycięstwa, gdyby nie niezłomność całych pokoleń chrześcijan od Szczepana aż po tych ostatnich z prześladowań za czasów Dioklecjana, w tym także świętej Katarzyny. Ich wierność Bogu aż do końca złamała potęgę pogańskiego Rzymu. Niecały wiek później kolejny cesarz wydał edykt, by chrześcijaństwo stało się religią jedyną uznawaną przez państwo. Świadectwo chrześcijan sprawiło, że Ewangelia Chrystusa, zawarte w niej prawa miłości Boga i bliźniego, stały się fundamentem nowego świata.
Relikwie świętej Katarzyny znajdują się od wieków w klasztorze poświęconym jej imieniu na półwyspie Synaj. Przeniesiono je, te relikwie, wtedy, kiedy Egipt, a wraz z nim Aleksandria, znalazły się pod władzą islamu. Znajdują się w miejscu, gdzie przed wiekami, o czym mówi Księga Wyjścia, Mojżesz ujrzał płonący krzak, gdzie stał się uczestnikiem wizji Boga, który mówił o sobie, że Jego imię jest Jestem. Jestem, by być z moim ludem. Jestem, bo go kocham. Jestem, bo chcę wyprowadzić mój lud z egipskiej, pogańskiej niewoli. To jakieś przedziwne zrządzenie wyroków opatrzności, że miejsce, w którym ludzie mieli wizję Boga niewidzialnego, a jednak obecnego w ich dziejach i w ich historii. To samo miejsce jest miejscem, w którym przybywają, do którego przybywają chrześcijanie z całego świata, by oddać cześć Bogu poprzez kult świętej Katarzyny, męczennicy i dziewicy, wiernej Chrystusowi aż do końca i czerpiących z jej życia przykład dla siebie, by za nią, a dalej jeszcze za świętym Pawłem powtarzać jego retoryczne pytania z listu do Rzymian. Jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Jeżeli Bóg z nami, to któż może nas odłączyć od miłości Chrystusowej? Oto, drodzy siostry i bracia, przesłanie, które płynie z odległych już wieków. Płynie do nas, żyjących w czasach, kiedy możemy powiedzieć, mamy do czynienia z pogańską rewoltą. Świat, zwłaszcza na Zachodzie, pragnie programowo odwracać się od Chrystusa i Jego Ewangelii i żyć czysto pogańskimi zasadami. Chce odwrócić się od swoich świętych. Chce zapomnieć o wspaniałych przykładach ich życia. Wiemy, że ten proces laicyzacji i neopogaństwa powoli wkracza także na naszą polską ziemię od samych początków, a więc od ponad 1050 lat ziemię chrześcijańską. Chce doprowadzić do tego, byśmy zapomnieli o Bogu, który nas pierwszy umiłował. Byśmy nie chcieli wiedzieć, że z tej miłości dał nam swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy, a jednocześnie za tego, który jest prawdą, drogą i życiem. Proponuje się nam inne życie, inną drogę i inne prawdy. I stąd tyle zatroskania, które rodzi się w tylu też sercach o przyszłość Kościoła, o przyszłość naszej Ojczyzny, o wierne trwanie przy Bogu, który jest z nami. Słuszne są te nasze niepokoje. I stąd nasze wołanie, które chcemy powtarzać za apostołami, wołanie zwrócone do Chrystusa. Panie, przymnóż nam wiary. Ale przecież za tym wołaniem kryje się inne. Przymnóż nam miłości. Pomóż nam Ciebie kochać miłością wierną, jednoznaczną, odważną, aż do końca.
A On wskazuje nam na Eucharystię, podczas której nieustannie ofiaruje się z miłości za nas swemu przedwiecznemu Ojcu. A On zachęca nas, byśmy karmili się Jego Słowem, Jego ciałem i Jego krwią. A On wskazuje na bohaterów wiary, na tych, którzy w chwili próby nie załamali się, na tych, którzy byli wiernymi Jemu aż do końca. I stąd także dzisiaj, kiedy jak w każdy 22 dzień miesiąca gromadzimy się, by oddać Bogu, wspominając wiarę i miłość świętej Rity. I jak dzisiaj, kiedy oddajemy cześć Bogu, wspominając niezłomną postawę świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, wołamy: przymnóż nam wiary, Panie. Przemień nasze serca swoją miłością. Daj siłę, aby Twoja miłość zwyciężyła w naszych sercach i aby Twoja miłość rozlewała się na cały świat, także poprzez nasze świadectwo dawane Chrystusowi każdego naszego dnia. Amen.